Siemaneczko widzowie, to znowu ja, Szymon. Dzisiaj sobie pogramy w FIFA. Jakbyście zauważyli, dostałem bardzo dużo tych biletów. Mam ich dwadzieścia. Mamy bardzo i to bardzo dużo toty coinów, więc sobie kupimy na dziesięć razy. Otworzymy szybko i sprawdzamy, czy nie ma ataku. Jest jeden. Jeden atakujący zostawiamy do ulepszenia Cristiano Ronaldo. No i jednego go sobie zostawię, bo ja też chcę sprzedawać trochę w tym moim sklepie. Otwieramy. Uwaga. No i... Ej, też jest na ataku. Zobaczę, czy on mi da więcej levela, czy lepiej go sprzedać. Ja mam żadnego chyba na ataku u, u mnie w sklepie. On. O, tutaj sami najlepsi na sto. Uwaga. O, jakaś animacja. Ym, um, nie wiem, jaki kraj. Juventus. Aha, on. Value, no fajne, duże. Ale no, to nie jest ten, którego chcemy tak bardzo. Go mogę go. Ok, unlock, otwieramy. Dzisiejszy filmik będzie jeden z krótszych, ale o, jakaś animacja. Argentina, bramkarz Martinez. Co jest? Plus pięć. O kurde! Martinez? Jaki value? To jest najlepszy bramkarz w tej grze chyba prawie. Jeden z lepszych. A niestety ten na ataku musi nam zostać, więc kolejne dziesięć. Otwieramy. No i na ataku ani jednego. Więc no, smutno. Go, go, go i go. Otwieramy tak sobie z jeszcze dwie lub trzy. No i bym chciał, no ja te dobrego jakieś, nie wiem, plus przynajmniej sto trzy.
Dobra. Ile mam tych kobli, tych bramkarzów. Oni się przydadzą. Dobra, otwieramy. No i Akuna. Akuna Matata. Dobra. Go, go, go i jednego bramkarza. Uwaga. Boom. No i James. Mamy plus sto dziewięć. Uwaga. Otwieramy. Jest. Brazylia. C B. Real Madryt. No nie, tylko nie ten Mar... Demilato. Tylko nie ten najgorszy. To był najgorszy do zdobycia. Nie. Chciał przynajmniej, żeby miał sto dziesięć, ale my go i tak szybko ulepszymy. To było jakieś zadanie chyba. Chyba mi się przewidziało, ale jeszcze raz możemy to sobie otworzyć. Jak teraz będzie na ataku? Nie, niestety nie. Zobaczymy, czy co możemy ulepszyć. No, razem z tym na ataku. Więc nie. No i tu zadania bym mógł zrobić, ale by było na styk. No i zobaczmy. Tutaj Ronaldo. On by nic. I ten też nic, to już go damy. A tamtego to chyba wolę zostawić. Dobra. On grał na cyby. Tu jest cyby. Więc najlepiej jakby było go przerzucić i tu go. I teraz go zamienić na, na tego nowego. Ale gdzie on jest? Gdzie on jest? Może zamiast tego muszę. No nie, nie ma. Zamiast go. Um, on gra... To auto buli. Gdzie on teraz jest? Ja go mam? Jest. Cyby.
Tu jest C B. Najpierw to ja już to zrobię. Zamiana na tak. No i zamiast tego. No gdzie on jest? Dlaczego ja go nie mam? A zamiast Hakimi? Nie rozumiem. Muszę tak wszystkich teraz piłka wypatrzeć? No nie, to będzie bez sensu. Dobra, zrobię mu tak. Ulepszymy go na jaki nie będzie. Żeby on był wyposażony, to ja go muszę na pewno ulepszyć na mocny level. No i trening. Akunę możemy poświęcić. Piąty. Co ja tu robię? Straciłem pół już miliona na niego. No i teraz powinien być. On jest teraz lepszy od Ronaldo. Nawet chyba. Tu. I zamiast go. No gdzie on jest? Widzowie. O! Jest! Już chciałem się pytać, jak to mam zrobić. Ale nie muszę. Okej. I czy wszystko jest dobrze? Wszędzie są linie oprócz tu. A jakbym zrobił tak? On jest tu? On ma tutaj plus? A tu osiem, nie. No i jak go zrobię tak, też. I na lyby plus sześć. A tu plus osiem. To tak się najbardziej opłaca. Tak wygląda mój team. Jest dobry. Na te lyby tu by się on przydał, bo mam bardzo słabe. Sami widzicie, że Hakimi jest sto, prawa strona sto dwanaście, sto siedem, a później sto dziesięć i sto trzy. My już musimy ten, kończyć niestety ten filmik. Skład spróbuję ulepszyć, no to na razka, pa pa.